Dzień dobry moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w KotOR. Ja jestem Julius Vandelf, jak zwykle będę waszym gospodarzem. Muszę pamiętać o tym, aby... Yy... O kurde, Zalbar, ty masz... Aha, bo ty masz masę zdrowia, dlatego tak tu u ciebie to długo trwa. Yy, muszę pamiętać o tym, żeby się nie pomylić, ponieważ zwróćcie uwagę, że mm, zapisy mają yy, liczby, nie? Gra... Yy, Boże. Zapis ma licz, liczbę i nazwę, tak? Czyli gra pierwsza pokazuje godzinę czasu gry i nazwę gry, nie? Ja w pewnym momencie teraz zapytam, jaki kurde jedenasty odcinek? A, czternasty, no tak, no tak. No tak. Jeszcze mi się kurde w pewnym momencie nie pomylił. Bo też tak może się wydarzyć. Dobra, myśmy tu chyba wszystko o, e, odkryli, nie? A i tak będziemy tu wracać, więc dobra. Baza wulkarów, kolejny poziom. Jesteśmy w garażu. Mm, tu mamy robota. I robot patrolowy wulkarów. Dobra, chodźmy, rozwalmy go, pozbądźmy się go. E, te drzwi zamknięte. Je w jakiś sposób można otworzyć. Tylko nie pamiętam w jaki. Czy to jest jakiś terminal, który pozwala to otworzyć, czy... Czy o co chodzi? Nie wiem. Czekajcie, ja sobie przybliżę trochę mikrofon, żebyście mnie zrozumieli. Dobra. O, mamy dwa zazłomowane roboty. Dwa bojowe, tak? Okej, no dobra, to chodźmy do strażnik, strażnika wulkarów, popieśćmy. Moim podwójnym nożykiem. O, fuck. Dobra. Yy, może jednak mimo wszystko... Dobra, może jednak... Okej, dobra. Dobra. Trochę tutaj się jednak mimo wszystko podleczmy.
Nadzorca garażu, a skąd? Aha, bo on stąd przylazł. Dobra. Tak, też mogę. Dobra, wy go strzelajcie. Tego nadzorcę, a ja e, zajmę się, zajmę się strażnikiem. No niestety A I naszych bohaterów naszych bohaterów nie jest e, wybitna. W ogóle czy ja mogę wam zmienić A I? W jakiś sposób? Skrypty. Grenadier... Nie, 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 nie. No tak domyślnie, okej. Nieważne.
What?
What?
Co ty miałeś? Ciężki blaster, ciężki pancerz bojowy.
Yeah?
Ciężki blaster, co? Ciężki pancerz bojowy. A nie, bo to ma większy bonus do zręczności. Dobra, idziemy. Ale będzie na handel, nie? Trochę, trochę zaczyna nam brakować tutaj
Yeah?
Yes?
medpakietów, ale to spokojnie się kupi. Później. Mhm.
Yeah?
Yes?
Okej, ustrzelany. Dobrze. Mamy co? Zaawansowany być pakiet.
Mhm. Skrzynia, a w skrzyni granaty dźwiękowy, medpakiet, granat jonowy. Fajna rzecz, granaty jonowe też są yy, świetne na wrogów, którzy mają na sobie tarcze. Znaczy ogólnie granaty też nadają się świetnie do yy, przepalenia tarcz wszelkiej maści. Biurko nadzorcy garażu. Mm, klucz nadzorcy garażu. Okej, dobra, na razie nie. Co my tutaj z kolei mamy w zapasach? Próbnik komputerowy, medpakiet, pakiet naprawczy. Mm, otwórzmy sobie generalnie drzwi. I tak, włamy się do systemu, obejść systemu zatwierdzone. Mm, Przejdź do poleceń programu, otwórz wszystkie drzwi. To chyba powinno yy, nam yy, wejść do systemu kamer. Kamera pierwsza, garaż. Przełączam widok z kamery. Mm. Spróbuj przymierzenia ścigacza w garażu. No zobaczymy, co to da. Włączono alarm. Aha. <laughs> Piękne. To mi się podoba w tej grze. E, strefa załadunku. No, wróć do głównego menu, nie. Przełącz widok kamery. Nie da się włączyć. A ja wiem, że w jakiś sposób da się to y, obejść. Warsztat silników. Aha, już widzimy naszych głównych adwersarzy. Tam y, chcemy, chcemy przejść. Dobra, wróćmy się do głównego menu. Straciliśmy próbniki komputerowe, ale przynajmniej udało nam się zyskać. Teraz tak, wróćmy się...
Hey, Big Z, don't take this the wrong way, but lately I've noticed you're starting to look a little bit scruffy.
O!
No, I'm not suggesting a bath. I know how well that went over last time. But your hair's getting all tangled, and uh, if you look close, you can see a few gray strands starting to poke through.
Tak, to jest ta, ten ten, o którym mówiłem wcześniej, nie? Eee... No i właśnie teraz możemy znaleźć po jednej ze stron, tak? Dla mnie zabawa wyglądała w porządku.
Don't worry, Big Z. It's nothing I can't fix. A little trim, a splash of coloring, and you'll be as good as new. Best looking Wookiee on the planet. Maybe a nice suit.
<laughs>
I know Wookiees aren't into the whole clothing thing, but you could start a whole new trend. You'd be on the cutting edge. Okay, okay, sheesh. Try to offer some constructive criticism, and this is the thanks I get? Let's move on. You can just stay naked and scruffy for all I care.
No dobra. Tak, i ponieważ Mission była w drugim pomieszczeniu, to niestety ta scena odbyła się w taki sposób, jaki się odbyła. Niestety. Hmm. Teraz tak, kto ma największe zabezpieczenie z naszej, e, z naszej ekipy?
Yes?
Umiejętności. Zabezpieczenia. Umiejętności zabezpieczenia dziewięć. Okej, czyli Mission.
What?
Mm. Jest coś takiego jak próbnik zabezpieczeń. Mm. Czekajcie. O, bo tu będzie ten... Ee... Te szczątki. O, właśnie, sobie pozbieramy trochę. Gdzie jest coś takiego jak próbnik zabezpieczeń i to służy polepszeniu... To jest po prostu wytrych, tak?
Yeah?
To jest po prostu zwykły, najzwyczajniej w świecie, w świecie wytrych. A, proszę się, otworzyło. Dobra. Mm-hmm. Zapiszmy, bo... Mo- nie jestem pewien, ale... Okej, dobra.
Huh?
No właśnie, no właśnie.
What?
On ma dezintegrator y, karbonitowy. Czekaj, mysz co myśl, może weź trochę...
Mhm. Dobra, trochę podleczmy. O, fuck. Dobra, rzućmy mu granatem. Okej, dobra, moment. No, zrobiliśmy zaawansowanym medpakietem. Dobra, rzuć. Jeszcze dwa granaty. Dobra, udało się.
What?
Yes?
No, było blisko, powiem szczerze. Było blisko.
Huh?
Było blisko. Bardzo blisko.
Yes?
Dobra, weźmy przede wszystkim, zobaczmy,
Huh?
co w tych skrzynkach się znajduje.
Gotcha. Simple.
Granat plazmowy, pięć sztuk. Zarąbiście i kredyty. No nie, no to to jest kurde sztos.
Sure.
I tu nie ma żadnych o, e, otwartych tych e, drzwi. Ale kurde, w skrytkach, skrytki, skrytki stały nam
What?
Yes?
zarąbiste, e, zarąbiste e, efekty. Dobra. Mm, teraz jeszcze tak, oczywiście szczątki tutaj. Granat odłamkowy sobie weźmiemy. Tak.
What?
Nie jestem pewien, ale chyba... Nie, to się nie łączy. Dobra. Więc będziesz musiała mission... Yy... Miejmy nadzieję, że żaden wróg teraz do nas nie podejdzie. Nie patroluje tutaj żadnego obszaru. To jest raczej chyba nie.
What?
What?
Yes?
O, szkoda by było taką, takiej miny się pozbyć. Ale tu mamy z kolei członek wulkarów. Proszę bardzo. Dobra. I co mamy tutaj?
Tarczę. Zarąbiście. Będzie co sprzedawać. Będzie na handel. Pójdzie na handel. Okej, dwóch członków. Okej. O, i mamy warsztat też przy okazji, super. To możemy naszym w sumie tutaj e, bohaterom e, do warsztatu. Konkretnie do kuszy. Co możemy? Możemy spust, czyli dodatkowe premie do obrażeń i specjalne właściwości ostry. Cokolwiek to znaczy. Złóżmy to. Dzięki temu Zaalbar będziesz miał teraz eee, zbroja modułowa. O! Niewrażliwość na ograniczenie woli. Tylko czy to w jakiś sposób? Nie. Bierzemy. Ograniczenie woli to oczywiście wszelkiej maści ee, wszelkiej maści ee, efekty typu typu ogłuszenie, typu zastój, coś takiego, nie? To się bardziej będzie e, liczyło, gdy będziemy walczyć z Jediami, rycerzami Jedi, tak? Czy tam z Sithami. Okej. Teraz tak, możemy podejść do nich albo od tej strony, albo od tamtej. Ja zawsze wolę od tamtej. Bo dlaczego? Bo będzie tutaj bliżej do nas. Tylko zróbmy sobie zapis, bo ta walka mimo wszystko jest pro, trudna. Prosta. <laughs> Chciałem powiedzieć. Trudna oczywiście, trudna, trudna, jak najbardziej trudna. I wbijamy.
Kuya bijus kachita naipatoga ya fulki kukula jiji. Kawana bota a ayut tagwa. Kankidora tikun watati mana isabula.
Reshik stole that engine from Gadden. It was never yours to begin with.
Kavatumpa kunpa yiya moka paata. Bonanait kachu. Yinkin kuno ba mulirachi kun tong na bun shanyunyang.
Kava volpa mulchi kamana.
Wana chik yongi? Wana vota kontitariti? Chichintoma tunka kola yame jua. Na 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 kanki chiki nai potoka. Na wana bota.
Kachichu aitha hodunga. Yin kin kuno ba mulira chikun. Slima podana. Rundi hodonga kun hunkabi.
Masz rację, nie jestem bekiem. Tak, i to jest moment, w którym możemy przyłączyć się do wulkarów, co jest ciekawe, i zgładzić ukrytych beków. To jest oczywiście opcja dla... E, e, dla tych, dla... Dla ciemnej strony, nie?
Tonga bugsham uninong. Wanga kun beast king ba mulira. Chuni yun tun jiji aitha doana. Kava volpa muljui kamana.
Zapomnij, znam was, czarnych wulkarów.
Mana mana tota. Aku chikratuk pola. Jishok chonatong chongking no una pangpa mulira kun kili. Kun kili no ba. Watati manyo kola una no ku mulira.
Zapomnij o tym, nie zdradzę Gadona.
Wi itha nadana itia. Wata yuma kawama huhanek. Ashong turong umnipatoga. Wana kun bes ching pala multongi.
Smilia, ti umpa do punta krita, topa na oto vaskasa.
Achuta. Wanga kun pistol piking kunyana. Tong patogas maktelia.
Dobra, i teraz tak. Kandon Arc, e, granat odłamkowy razy dwa, razy trzy. E, to jego e, Lady to też razy dwa, razy trzy. I ja dobra. W sumie raz, dwa, trzy.
Huh?
I dobra, i spróbujemy teraz. No i po, mamy po tych, po, yy, po, po zawodach. Tak naprawdę oni byli najtrudniejsi.
Yeah?
Yes?
Okej. Proszę bardzo. Mamy. Złupmy ich teraz. W naszym słuchu. Za to sobie zobaczę. Mm.
Dopalacz refleksu, czuły spust, tarcza energetyczna Sithów. Sithów? Uuu, grubo. Orbecz wenepiańska. Eee, dobra. Co to w ogóle daje? Mm, bo nie pamiętam. Umiejętność spostrzegawczość plus dwa i rzuty obronne. Eee, wzmacniacz słuchu. Mm, spostrzegawczość plus dwa. Eee, dajmy to może Mission, co? Bo ona działa na spostrzegawczości. Teraz tak. Ee... Wróć tutaj. Dopalacz refleksu. Zręczność plus jeden. I to wymaga atutu szczepy poziom pierwszy. Na szczęście my ten atut mamy i możemy sobie do tego refleksu dodać. Czemu nie? Kardiopakiet? Nie, dopalacz... Yy... Co dało ten kardiopakiet? Budowa plus jeden. <laughs> Może jednak nie. A ty ile masz? Nie, ty nawet nie możesz, kurde. Dobra, dopalacz refleksu. To tobie dam, bo ty w sumie masz budowę na maksa.
Huh?
Sure.
A i w ogóle na modelach Wookiee oczywiście nie ma, ee, nie ma, nie ma pokazanych naszych, e, czy nosi zbroję, czy nie nosi zbroi i tak dalej, nie?
Yes?
Okej, mamy też, e, tutaj w ogóle otwórzmy te drzwi, które e, wcześniej widzieliśmy. Dobra. Pamiętam, że ta walka z e, tym kantonem całym, tak, to strasznie mnie e, za
What?
Sure.
dzieciaka, e, strasznie
Huh?
Yes?
miałem z nią e, problem, tak? Tak, wiem, że to jest mina.
Huh?
Zaraz Mission się to, tym zajmie. E, strasznie tym, z tym właśnie kandanem walka mm, była dla mnie wyzwaniem, tak? Do momentu aż
What?
nie odkryłem, jak prosto można wykorzystywać granaty. Znaczy inaczej, granaty wiedziałem, że prosto trzeba można wykorzystywać, ale nie wiedziałem, że one e, są tak łatwo dostępne, tak?
Zresztą kiedyś swego czasu w ogóle do tej gry podchodziłem, że uważam, że granaty są naj... za łatwe, tak? Ułatwiają rozrywkę i wydawało mi się, że wręcz nawet e, odbierają doświadczenie naszym, naszym postaciom. Dlatego głównie sprzedawałem granaty, bo ich nie używałem. Ale teraz to co innego, nie? Hmm. Dobra, wracamy się oczywiście do bazy wulkarów. Tutaj mamy wszystko pozbierane. Bardzo się cieszę, że udało mi się do tego doku załadunkowego dostać. Dobra. I możemy teraz wrócić się do bazy wulkarów. Eee... Zapasy oczywiście pewnie będzie puste. No oczywiście, że tak. Na szczęście w Kotorze dwójce już nie będzie takich e, rzeczy typu akcji, typu, że że nie wiem, czy dany pojemnik jest e, otwarty, czy nie. Będzie po prostu napisane, że pusty, nie? Nawet chyba modyfikacje do KotOR jeden, którzy dodają tą funkcję, tą opcję, nie? Ale mi się nie chciało w sumie szukać tak i tak. E, powiem wam szczerze, że spędziłem trochę czasu szukając samego spolszczenia do tej gry, bo spolszczenie ogólnie do tej gry nie jest łatwo dostępne, zwłaszcza jeżeli gra się na Gogu. Dost-, oryginalnie na Gogu jest to spolszczenie e, dostępne. E, czekajcie. Mm. Patrzę, kto był wydawcą w Polsce, chyba był Lem. Linkom, Linkom Empik Multimedia, więc polszczeniem zajmował się C D Projekt, a, po, a tym samym a tym samym umowa e, wygasła z wydawcą. Okej, dobra. Tu, tu mamy wszystko oczyszczone, poczyszczone, wyczyszczone. Możemy się wracać do bazy ukrytych beków.
Ale bez ukrytych beków i oddanie akceleratora zobaczymy w następnym odcinku. Tak więc Julius Vandelf, to było KotOR i do następnego odcinka. Na razie, cześć!